Po pięciu kolejkach mamy zero punktów i tak naprawdę nie wiem, musimy się skupić, musimy porozmawiać. Już mocne słowa zostały powiedziane w szatni dzisiaj, nie wiem, zobaczymy. Na tą chwilę to jest takie zrezygnowanie i tyle mogę na gorąco powiedzieć po meczu.
Ro, rozwiązanie jest tam następne. Przed meczem e, ja wszystkim powiedziałem, e, z e, zarządu klubu, prezesu, tak samo zespołu. To co to jest mój ostatni mecz. E, niezależnie od tego, wygramy my ten mecz albo przegramy. Chciał ja naprawdę e, ten ostatni mecz wygrać, ale nie udało się. Czemu nie udało się? Co było na meczu? Co strzelić bramku, co strzelić gola, trzeba zasługować na to. Żeby wygrać mecz, tak samo trzeba praca, trzeba, trzeba co na tych analizach, które my mamy, co byli wszyscy, na wszystkich treningach tak samo. Ja zawsze buduję, buduję ten zespół od początku, kiedy my się spadali z ekstraklasy, tak samo wygrali, awansowali w ekstraklasę. Buduję ten zespół jak rodzinę. Teraz nie ma tej rodziny, nie ma zespołu, ale chcę, żeby Red Devils został w ekstraklasie, żeby on zagrał lepiej. Myślę, że jemu potrzebne prosto nowe emocje, nowy trener i myślę, że będzie dobrze, bo miasto Chojnice żywe futsalem i żywe piłką nożną, którą grają.
Wolę tak brzydko wygrać niż ładnie przegrywać, choć już te symptomy dobrej gry były w Gwieździe Ruda Śląska, aczkolwiek jeszcze mam taki zespół <laughs> wojowników młodych, którzy nie umieją jeszcze tak rozsądnie wykorzystać swojego potencjału. My jesteśmy całkiem nową drużyną. Wypadł nam Żan, wypadł nam Musta ostatnio. W tej chwili wprowadzamy się w grę, można powiedzieć, w siedmiu. Dzisiaj był Sylwester Wielgat, bo też go w Gwieździe nie było. Fajnie Igor Bednarczyk, młody chłopak, wchodził i dostał swoją szansę. Myślę, że na koniec też dałem kilku młodym zawodnikom pograć, ale widać, że jeszcze falują te spodenki przy piłce, szczególnie Kuba Górzyński, który nie może popełniać tak karygodnych błędów, bo jest bardzo fajnym chłopakiem. Natomiast na całe szczęście mamy Aleksa, który dzisiaj strzelił, zdecydował o tym zwycięstwie. My walczyliśmy. To był brzydki mecz, żeby była jasność. To był taki mecz, widać, zespołów o, o wszystko, bo wiadomo, kto dzisiaj przegrywa, ten no niestety spada tam na całe, na sam dół i, i trudno będzie mu się potem wygrzebać. My jedziemy teraz do Przemyśla, więc mamy też trudnego przeciwnika i zdawaliśmy sobie sprawę, że to bardzo ważne było odbudować to nasze morale i się udało. Cieszę się, że wygraliśmy. Dziękuję kibicom, że byli na trybunach. Fajnie, coraz bardziej to wygląda organizacyjnie. Teraz w Przemyślu powalczymy.
Czyste konto to samo mówi za siebie, ale no też nie wystrzegam się błędów, które trzeba poprawić w następnych meczach. Ale tak jak z Gwiazdą nam zabrakło tego szczęścia, tak dzisiaj było po naszej stronie. Chcieliśmy grać swój futsal. Wyszło to parę razy, ale też drużyna z Chojnic nas dużo razy przycisnęła. No i im zabrakło tego szczęścia. Tak to myślę, że zasłużenie wygraliśmy, ale staramy się już zapomnieć o tym meczu i myśleć teraz o, o Przemyślu.
A, a ogólnie grę drużyny, jak byś ocenił?
E, ogólnie uważam, że zagraliśmy poprawny mecz. E, no najważniejsze są trzy punkty, a jak dokładnie to wyszło to na gorąco, e, ciężko mi ocenić. Zobaczymy po analizie i wtedy będziemy wyciągać odpowiednie wnioski.